No. Mam.
Dobra, chuj, chodź tu, tędy. Chodź.
Wziąłeś taki?
Mhm. Dwie sforki na razie.
Jedzie samo. Kilaj się. Co oni tu kurwa zrobili?
Mam żelazo?
No.
To nie wiem, czy wejdziemy. Biorę ostatnie trzy ceki.
To ty?
Tak.
Masz plecak.
Już, już.
Po jednej, po jednej, po jednej, po jednej. No wyjdź stamtąd.
Sprawdzam na młoteczku, wiesz?
I'm so hungry.
Aha.
Nic tu nie ma. Dobra, mam trzy ceki. Biorę jedną.
Czekaj.
Przyjdź po mnie, bo ja nie wiem, gdzie mam iść.
No już, już.
No chodź.
Ja nie wiem, gdzie to jebać.
Och. W dupę najlepiej. Tam ktoś jest?
No.
Czy na kucaka tam łazisz?
No.
Ta, zacznijmy rajdować, ja tam wyskoczy 15 stypa, <laughs> kurwa, z pompami, kurwa, w takiej klitce.
Dobra.
No chodź po mnie.
Wejdź z drzwi, będziesz mnie widział. A wprost drzwi jest.
To ty?
No. <laughs> Na kucaku chodź tu.
Ta, ciekawe jak ma espa i nas widzi.
Chuj. Wiem, tu. Od betonu zaplantuj w dół.
Ale w tą pierwszą ściankę?
Tu. Aha. Uważaj. Wchodzi, wychodzi. Chyba, nie wiem.
Chodź tu szybko.
Plantuj od betonu, plantuj od betonu.
Ja spierdalam.
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
O kur...
Oj, ja mam widny totem i odruch.
Spilnuj drzwi.
Jest tam, jest tam, na górze. Plantuj, no plantuj na tą ścianę od podłogi. Szybko, czasu nie ma. No, długo?
Kamienna na dwie.
Wbiłeś?
Zabił, drugi mnie zabił. Szybko, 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 bo to zabuduję. Totem jest tam. Buduję tam szybko.
No wiem.
Chodź szybko, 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 kurwa. Autorka.
Mam autorkę.
Czekaj, klep totem. On ma to odro? Klep totem, on ma tu odro. Zabił mnie. Klep totem, klep totem.
Dobra, sklepie. Odrodził się jeszcze. Totem jest na hita. On gdzieś biegnie, założył kurtkę. Stoi tam.
Dobra.
Bij totem, bij totem do końca.
Dobra, zbity.
Zbity? Ja tam biegnę.
To ty?
Ta, biegnę. Rozwalam.
Wiesz, co się da.
Czekaj, sprawdzam, co tu jest.
A już tutaj byłem, tutaj nic nie ma. Na górze są tylko dwie maszyny. Już byłem na górze.
To takie gówno to było?
Tak.
Czekaj, ty podniosłeś kilof może? Jakiś?
Nie.
To zebrał go?
No. Chłop, chłop.
Kurwa, nie. O Jezus. Kurwa, nawet wejście zbudował na górę.
Dobra, do góry tego nie wiemy.
No to ten pewno jest tutaj.
Gdzie?
Tu.
Ja nie wiem, czy w drzwi nie jebnę tego.
Czekaj.
Nie, drzwi są zabudowane.
Czekaj. Tu jebnij.
Gdzie tu?
No, to są drzwi, nie? No wprost. Przed nami. Zaplantuj tak od boku w to. I chuj. Napierdalaj.
One są zabudowane.
No to wszystko z małych ścianek zrobione. On jest jakiś pierdolnięty, czy co? Akurat jest jeszcze w bazie. Plantuj to szybko.
Od góry czy od dołu?
Od góry.
Od góry tu?
No, dawaj. Najwyżej wpiszę jeszcze raz seki.
Mam totem. O kurwa.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Bije totem, to się otworzy. Czekaj, tylko jest tutaj na zmianę? Dobra, mam totem na zmianę.
On to jest w środku?
Nie.
Zabuduj to. No, elegancko. MK dla mnie. Auto. 7 cek. No, mówiłem, żeby to jebać.
800 do auta.
Może być.
Dobra, chuj, później wezmę. Chodź, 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 chodź.
Gdzie ty jesteś?
No do tej bazy wszedłem.
Co ty robisz, chłopie? Cekę?
Uważaj, żeby nie uciekali. Bij, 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 bij. Bij, bij, bij.
Otóż było.
Tłuszczu, chuj. Git.
Czekaj, stawiam tu totem. Zabuduj to. Zabuduj to. Nie mogę postawić. O, ty postawiłem, ale nie w takim miejscu. Zabudowałeś to?
No tam drzwi zamknąłem.
Dobra, tutaj może być. Tu mi się postawił.
Czekaj, ja idę, bo tam ceka jest.
Ten. O, bursztyn, zielone.
Masz ammo?
Mam.
Tak.
Masz w skrzynce.
Oh. Kurwa, jak wchodzę, ci otworzyli i cały plecak.